Gdzie wy jesteście?
Ja uciekłem! Ja uciekłem!
Jezu, ja się schowam.
A wy? Macie?
Uciekaj, uratuj!
Widzę cię, goni cię! Goni cię! Nie! Nie goni! O!
On mnie zabił! Cześć wszystkim, witam was na moim kanale Monia Games. Słuchajcie, zobaczcie, kto ze mną dzisiaj jest. No chodźcie tu
Hello!
Hej!
szybko.
Siemano, elo, elo!
To ja!
A gdzie ja jestem?
Wow! Jest ze mną, no, jest ze mną, słuchajcie,
A ja po drzewie latam. O, to ja. Tutaj.
Cześć!
Nikola z kanału VlogNikolTV
Cześć!
To ja!
i gramy!
Dzisiaj jesteśmy w trzech! Uuu, ale będzie epika!
Jesteśmy w... Wow!
Wybieramy babkę!
O, ja tam pierwszą, tam pierwszą.
Uuu.
Pierwszą.
Którą?
Pierwszą.
A ja sobie wybieram drugą.
Ja tam pierwszą.
Nie, dobra, pierwszą, bo mnie przerzuci gdzieś.
Pierwszą. Ale już? Dobra, no.
Dobra, i teraz stawiamy, że ja będę klaunem. Yeah.
Albo ja, a
Już
Ale
teraz mamy
teraz
superowo.
duże szanse!
możecie zostawić.
Łapeczki w górę.
Wpadajcie na kanał Gramy i na vlog Nicole.
I...
Nicole T V.
T V!
Woo!
Oje. Dobra.
A nie, nie ja.
I co?
Gdzie jesteś, Nikola?
Ej, ale mamy duże szanse, żeby być
Wow!
Kto jest
tym.
Ej, gdzie ja mam?
klaunem? Ala, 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 ala.
Nie ja.
Dobra.
Jakiś higa kopotol.
Ja sobie kupuję banana. Nie, nie zdążyłem kupić banana.
Nie, no dobra. Przecież nie masz kasy.
Ile masz? Ja mam zero.
<laughs> A gdzie wy jesteście?
Ale ty też.
No ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja na dachu.
Czy ty na dachu jesteś? Idę do Nikoli.
O, hej!
Ola! Ej, no poczekaj za mną.
Ej, co to są? A tu jakaś aktualizacja była, tak?
No chodź tutaj, ja tutaj weszłam, no.
Czy coś?
Dawaj, bo cię złapię, bo cię złapię, patrz.
Ej, ja tu nie mogę wejść po tym.
No tutaj, no tutaj po tym, no wejdź tutaj po tym, jest.
No ale no tu... Aha. No już. Dobra, Nikola. Jestem, wow, ale to się szybko wyszło. Ej, chodź tutaj.
<laughs> Jak ty to się szybko weszło!
Cześć. <laughs> Uh, uh, ej, tam jest policyjny wóz.
Hurra!
Ale to jest...
Hurra!
Ej, może klaun jest inny.
Nie, najlepsze by było...
Ja jestem klaunem!
Nie, najlepsze byłoby, słuchajcie, schować się w kamieniach.
Uuuu. Gdzie pani była? Tu prześwi- ten, y,
Tam.
Tak.
przesłuchanie jest, proszę panią. Jak ma pani na imię?
Słuchajcie.
Przepraszam.
A po co ci ta latarka?
Żebym zdradził klaunowi, gdzie jesteśmy.
Ale wiecie...
Klaunie! Tutaj jesteśmy!
Nie no, nie zdradzaj.
Uuu! Uuu!
Klaun!
Ja się idę schować w tego.
Ej, a zobaczcie, co tam jest na dole w
Ej,
Tam jest.
basenie.
zobaczcie, ona się schowała.
Ej, zobaczcie, co tam jest na dole w basenie.
Co?
Jakiś pocięty pan.
Ale...
I tu są jego... O, o.
Ej, tego nie było, tej
Rzeczywiście.
O, jest ten klaun, patrz!
krwi tutaj.
A czemu ten klaun ich nie zabija, tej dziewczynki na dole? On jest przekupiony!
Mhm. Czyli oni się znają.
Dali mu... Ej.
O, teraz zabiję.
O, o nie, jednak nie chce on tych, tych pieniędzy od niej, nie jest przekupiony.
Ej, słuchajcie.
Klaunie, my tutaj jesteśmy!
Chodź.
No nie pokazuj się.
Uuu, uuu. Będzie fajniej.
Co za wariot.
Chodź do nas.
O, chyba biegnie, poczekaj, nie. Nie biegnie do nas. Chodź tu, klaunie!
Chodź.
Uuu,
Nie no.
Czekaj, ryzykuję.
Chyba biegnie.
Hop.
Nie,
Czekaj, ja idę za...
Patrz, na ciebie jestem.
Nikola. Nie, Nikola, bo on cię za...
Jest tutaj.
Gdzie?
Znaczy, no nie wiem, gdzie on jest. A teraz już zniknął.
Jezu, myślałam, że to on.
A skąd macie tą latarkę?
Dobra, chowam tą latarkę, bo ja nawet nie wiem, gdzie on już jest.
Aha. Tutaj macie.
On zaraz tu skoczy gdzieś na dach z boku.
No.
Jest, uciekajcie! Żartowałem. <laughs>
Jaki jesteś chory! Ja nie wiedziałam, co ja mam robić w ogóle.
Jezu.
Ja cię już więcej nie, nie biorę do... Ej, tam jest, tam jest. Tam, tam.
Gdzie?
Gdzie?
No tam, na dole.
To ty, Nikola?
Tak.
Co?
To nie on, no co ty panikę siejesz?
O! Jest Paweł!
To jest jakiś samuraj! Jaki dziwny koleś, ej.
Nie! On tam jest!
Takie. Takie.
A gdzie on jest?
Idzie, czekaj, no widzisz?
Pod nami.
On się śmieje.
No. Śmieje się, to zaraz wpadnie klaun, nie
O, zobacz.
Idzie!
tra... Nie, bo tu nie będzie z tej strony, zobacz.
Nie?
Nie, bo tam jest ten słup zepsuty. Chyba.
No jak nie stoi koło ciebie prawie?
No tak, gdzie ty widzisz go koło mnie?
Ale
Tu, no skakuj sobie na drzewko! Klaunuchu! Gdzie on skoczył? Jak wysoko?
No na drz... Dobra, spadamy.
Jest!
Ej, gdzie wy jesteście?
Ja uciekłem! Ja uciekłem!
Jezu, ja się schowam.
A wy? Macie?
Uciekaj, uratuj!
Widzę cię, goni cię! Goni cię! Nie! Nie goni! Nie! Cicho!
On mnie zabił!
Załapał ją!
Nie!
Przełącz na nasz widok! Przełącz na nasz widok jakoś!
Ale jak?
To na dole! Tak, goni mi przez was! To zielone! Goni! Nie!
ja wskakuję na mur!
Nie! Nie! Ja chodź, coś ci powiem.
<laughs> Nie.
Chodź, coś ci powiem, bo wiesz, że w tym cyrku są małpy?
Co?
No chodź ci pokażę, chodź ci pokażę.
Nie ma, chyba że ty wejdziesz. No.
Wchodź, wchodź.
No.
O, weszły dwie małpy! <laughs>
A,
Ha, ha. O, już nie bądź taki śmieszny, to nie było w ogóle zabawne.
Dwie małpki, kiti.
O, ha, ha, ha. Bardzo zabawne.
Dobra, szukaj mnie.
Nie. A gdzie ty jesteś?
A widzę!
Jesteś tam.
Gdzie?
To!
No tu, nie?
U, u mnie mnie nie widać.
Kola?
To nie ja.
<laughs> Jak to nie ty?
<laughs> To nie ja.
Jak to?
Ktoś się przebiera za mnie.
Dobra. Dwa.
Ej, czemu się ktoś przebiera za mnie?
Teraz ja. Jeden.
No.
Will... Oj, już wybieramy.
I kto będzie?
Co, które?
Która teraz?
Ja pierwszą.
Pierwsza.
Dobra.
Czemu wszystko to, co ja na przykład, albo wszystko jak tata powie pierwsza, to wszyscy też to.
Dobra. Dobra, bo ty jest, ty masz najlepsze pomysły.
Papugują. Mamy większe prawdopodobieństwo, że ktoś z nas będzie klaunem.
No.
Ale tyle jest
Tak?
Czekaj.
osób, gra dużo.
No. I klaunem.
I...
A! <laughs> Nie!
To weź tu na mnie kukaj! Ja kupię, a ja jej kupię banana.
Ej, na mnie. Mnie nie będzie
Ej, no ja
<laughs>
patrzała.
nie mogę.
Ej, co to jest za mapka?
Patrz. He, hej, tu tata jestem. Ta, ta sama.
Ja nawet nie wiem, jak ja mam zabijać tych ludzi.
Hej, uciekaj. Gdzie idziesz?
E,
Chodź na dach, na dach, na dach.
Ej, no.
Ja jej tu banana zostawię. Pa nie, nie kupiłem tego banana.
ja, a ja idę na drzewo.
Ja nie mogę w ogóle nic zrobić.
O, na drzewie to na bank nie wejdzie mama. <laughs>
Ja nawet nie wiem, jak ja mam zabijać, ej.
Uiu, jestem z tobą.
O nie!
Spadłaś?
No, jest szybko, muszę iść na dach.
Jest, weszłem.
Ale jeszcze dwadzieścia ileś tam sekund.
Akurat ja, no. Nie wierzę.
Jesteś tam?
No.
Co ty tam robisz? Jak ty tam?
Uff.
No nie wiem, jak tam skoczyłem, ale jestem.
Ej, ale mi patrz, tata, mi się zlagowało coś.
Dobra, idę trochę poskakać. Na trampolinie.
Bo ja cały czas łażę.
O, osiem, jest siedem.
Ty masz R L S?
Zaraz wchodzimy.
Ej, spadłem z tego drzewa, ty! Ty!
A ja cały czas łażę.
A ta zaraz przyjdzie tutaj, będzie cię goniła!
Tak jak ja nic nie umiem, ej, co wy chcecie w ogóle? Jak ja mam zabijać?
Gdzie ona jest? Gdzie ona jest, ty clown? Gdzie ty jesteś?
Okej.
Ja muszę iść na górę, bo, bo patrz, bo ja nie mogę przestać chodzić. Bo patrz, widzisz tą strzałkę? Nie zabijesz od razu.
Nie da się nic zrobić.
To to dobrze, będziesz biegała, to będziesz chociaż uciekała.
Kurczę, jest, jest, jest.
Ty nie mów, że złapała jednego, ty!
Aj, właśnie już to zrobiłam.
Ja cię, myślę, że to nikogo nie złapiesz, nie?
No.
Już gorszego klauna nie mogło być w tej grze.
Tak, ty wiesz.
Gdzie ona jest?
Latam po drzewach.
A tu Nikola jest, nie?
Ja łażę po górach, bo ja cały czas muszę chodzić.
Gdzie jest po drzewie latasz?
A, spadłam!
Ja jestem tu na drzewie.
Nie no, uciekł mi łobuz.
Tu. No widzę, widzę, jak sobie biega.
Nie.
Chodź na daszek, klaunuchu!
Ale mi tak jest głupio ich pozabijać, no.
A tutaj Nikola, o jestem, ja tutaj na drzewie jestem, zobacz.
Idę na dach.
No. Uważaj, bo tam gdzieś ten klaun lata po domu. O, idziesz? To chodź.
Ale ja się nie mogę zatrzymać, ja muszę to na raz przejść te oby! Ale no ja cały czas łażę, no!
Co ty masz? A... Czemu ci się zacięło na bieganiu?
No nie wiem! Ja cały czas łażę, no!
Ona ma A D H D tutaj jakieś.
Ja, ja sobie robię kółeczka na, na dachu. No nie.
Jaki R L S?
Jaki wariat.
Zespół niespokojnych nóg.
A,
O, pa, jaki downik, pa. O, jestem z tobą, będę biegał. Lubię biegać sobie w kółeczko. O, siema, co tam słychać?
Ja...
to jest...
Klaunie! No chodź na ten dach.
Ale ja idę właśnie.
Gdzie? No chodź się z nami przywitać.
Nie, ale ja mam... Re...
O, pa, jak biegnie, biegnie.
Re, re, re.
MonikaAntczak, klaunie. A, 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 jesteś?
<laughs> Dobra, jakbym chciała, to bym cię złapała.
Tak, ty byś mnie złapała. A czemu za mną biegniesz? Uciekaj stąd!
Hej, klaunie, zobacz, to jest z tyłu!
Właśnie.
No łapie, no łapie, cwaniaku. Zobaczymy, czy jesteś taka dobra. Nie! Nie!
Od razu. Od razu bym cię ciachła.
Cwaniaczku, ty byś mnie ciachła, cwaniaczku, uwaga, bo klaun idzie.
Ta, jasne. Ale jak, jak się boi.
No szukaj mnie! Ej, no znajdź mnie teraz, cwaniaczku.
O ja!
No, jesteś za skrzynkami.
No! Ta, no to ciekawy jestem.
<laughs> Ja już wiem.
No, cwaniaczku, ty.
Ja mam, ja mam R R S i łażę po...
Nikola jeszcze ma.
<laughs> Cały czas biega w kółko.
Ja łażę po dachu ciągle.
Nikola ma R R S.
Kółeczka sobie robię.
Cicho, tam ktoś stoi, dobra.
Ja, jaki lag, no!
O Boże, dobra.
A ja tu byłem!
Wiem!
<laughs> Ej, no!
Ej, przepraszam, ja nie chciałam cię zabić.
Ej, ja!
Ty żeś mi podszedł. Ale jaja.
Się wczułaś.
Nie!
No.
To jest nie fair.
<laughs> Ale no, słuchaj, sam mnie prowokujesz.
Nie.
Chodź na dach.
Koniec.
Albo nie, nie idź, bo ja nie mogę wyjść.
Ja nie idę na tak, bo tam
Się
Jest dobrze.
jest.
popłakałem.
<laughs> Jak ja mam teraz stąd wyjść?
Dobrze, że nie idziesz na dach.
O, już kody ktoś wpisuje, już się mają.
Jo, o, już za trzydzieści sekund.
Jakie kody?
Tutaj wtedy ktoś był.
O, dostałam odznakę za piętnaście minut.
Moni Antczak była klaunem, no. A ile załatwiłaś osób na razie?
To trochę jest chyba.
Czekaj, bo nie wiem.
Nie mogę wejść na te drzewa, no.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób jeszcze zostało.
N- Nie, jak wejdziesz na dach, to ja nie żyję. No bo ja... Dobra.
Jak ja mam wejść na te drzewa?
Mama ci daruje. Ty jak ty se skaczesz w ogóle?
Tu se skaczę właśnie.
Skąd ty masz jumpa?
Ej, pa, pa, po chmurach gdzie skacze? Jak, skąd ty masz jumpa właśnie?
Ten mnie uciekł, widzisz go?
No skacz do niego, co ty?
No jak? No dobrze, no skaczę.
Da! W chmury gdzie skacze?
No bo mi się yy, powiem na...
Trzy sekundy, jesteś najgorszym klaunem, zostałeś najgorszym klaunem tego odcinka w ogóle.
Nie.
Znowu Nikola Antczak wygrała.
Ej.
Oj, nie wierzę, nie?
Ta, a ja cały czas muszę chodzić w kółko.
Więc słuchajcie, jeśli wam się taki odcineczek podobał, to koniecznie...
Zostawcie
Zostawiajcie łap.
Ile łapek?
łapeczki w górę.
Ile łapek? Wiemy, że potraficie.
Eee.
trzysta łapek w górę i nagramy drugą część.
Ja cały czas chodzę, no. Ja nie chcę chodzić.
A Nikola jeszcze biega. Gdzie jest Nikola? <laughs> Jej się coś zacięło, patrzcie jak biega.
Ej, Nikola!
No stań, a stań w miejscu, dam ci pięć złotych. No stań w miejscu.
No stałam! No ja stoję, no!
<laughs> Bo Nikola na telefonie gra i się chyba tam ten palec odcisnął i chodzi w kółko.
<laughs> Gdzie ty jesteś? Ej, Nikola ma L R S.
Cześć, cześć. I słuchajcie, w ten biegający odcinek, bo nie wiem, co tu się dzieje. Będziemy kończyć to właśnie. Jeśli się podobało, koniecznie łapeczka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku na
Uuu, uuu.
Pa, pa!
Moni Games.
Pa, pa!